Siema, witam w kolejnym odcinku na moim kanale <clears throat> z gry Hello Neighbor 3 Prototyp 2. Dzisiaj troszeczkę już sobie tam pooglądałem różne filmiki na YouTubie różnych innych tam YouTuberów, którzy sobie w tą grę grali, którzy już przeszli tą grę, już wiem, jak ją przejść, tyle że po prostu teraz musimy poznajdować te wszystkie rzeczy, które są do przejścia gry po prostu potrzebne. Tak nagrywam ten filmik w sumie na szybko, bo niedługo do szkoły jadę, <laughs> więc ciekawa sytuacja, ale być może zdążę chociaż w te pół godziny, żeby mieć jeszcze czas się tam przygotować. Na razie musimy iść do miasta i teraz tak, zauważyłem <clears throat> taką jedną zależność, że jeżeli w prawym górnym rogu się wyświetla taka uśmiechnięta buźka, to wtedy automatycznie można sobie po tych lasach normalnie na spokojnie chodzić, bez żadnego przypału, w sensie ten Forest Dweller się po prostu tutaj nigdzie nie pojawi wtedy. <clears throat> No i to jest całkiem ciekawe, bo teoretycznie bez sensu troszeczkę to jest, że to powoduje, że on nagle tu się nigdzie nie pojawia. Bo raczej chyba powinno być tak, że powinien się pojawiać. No ale tak czy siak są trzy rzeczy, które potrzebujemy, żeby się wydostać. Jedna jest tam, właśnie tam to coś tam u góry. To jest potrzebne, żeby dostać się do tego kółka, do tego diabelskiego młynu, który jest tam. Ale to dopiero jak się pojawi ta uśmiechnięta buźka, tam prawdopodobnie można iść. No teraz tak, możemy sobie tutaj zabrać od razu te rzeczy, bo one się naprawdę przydadzą. Latarkę możemy chyba wywalić, ale to na razie w sumie nie. I teraz tak, bo tu mamy jeszcze jedną zapasową. I teraz tak, potrzebujemy jeszcze, oprócz tego, potrzebujemy jeszcze taką głowę tego właśnie, tego Scarecrow, czyli to, co tam było właśnie też napisane, że trzeba to znaleźć. Ale najpierw pójdziemy sobie tutaj ogarnąć sobie to, ten tutaj, no coś takiego, piorunochron, o. Coś takiego to jest chyba, tak mi się wydaje. To jest dom Jacoba, ale tutaj raczej się opłaca bardziej wejść, o właśnie tutaj. Więc wskakujemy tu sobie od razu, tylko że to jest wiadomo taki parkour, te parkury w Hello Neighbor to są zawsze słabe, bo niestety, bo tu parkour, tutaj ta fizyka tych parkurów jest słaba. Znaczy akurat teraz jest trochę lepsza, bo tutaj już się nie skacze w taki dziwny sposób, ale tam jak widać mamy takie do przeskoczenia rzeczy, żeby tam po prostu do góry się dostać wtedy po to. Ale wydaje mi się, że coś tu chyba jeszcze będzie potrzebne, żeby tam się dostać. O nie, jednak można po prostu kucać i wtedy to działa. Tu można wskoczyć, a tutaj się pewnie... Nie, tutaj też się nie ślizgam. I tutaj już jest potrzebne chyba coś... A nie, tutaj można sobie wejść. Czyli po prostu na samym początku gry już tutaj można sobie na spokojnie wejść, więc... I tutaj za chwilkę będą rzeczy do skakania, więc jeżeli będę spadał, to trudno.
Musimy tutaj skakać. Chociaż nie, bo to nie jest aż takie ciężkie akurat. Nawet z moimi skillami parkurowymi to będę spadał dosłownie kilka razy i wskoczę tam od razu. Muszę troszkę dalej tutaj sobie skakać, bo ja mam niestety takie skille parkura, że... Mogę już to wziąć? Mogę, ale muszę coś wywalić. To latarkę wywalę w takim razie. I dawaj to i możemy teraz zlatywać na dół. Nie ma tu żadnego fall damage'a chyba. Nie ma. Więc mamy już ten lightning rod, który się naprawdę przyda. Teraz idziemy szukać tej drugiej rzeczy, bo tak naprawdę wszystko inne już mamy. Więc... A nie, jeszcze jedna rzecz. Nie wiem, czy ona właśnie nie będzie gdzieś tutaj. Musimy tu sprawdzić, bo tutaj właśnie było to. Możliwe, że coś tu będzie. A bo to jest dom Jacoba. Teraz tu wszystko jest zamknięte. Ale da się to przecież rozwalać. Ale poza tym tam jest otwarte okno, więc można sobie tu wejść. No spokojnie. Musimy tu wszystko, musimy tu po prostu się dostać i coś tu sobie porobić. Tutaj można sobie tak zrobić. No dobra. A bo przejście jest tutaj. Te drzwi zniszczyłem, a te przejście przecież jest tutaj. Tylko teraz musimy wejść sobie tu. Bo tu zaraz przyjedzie ten... Jacob gdzieś tam chodzi, bo słychać, jak tam drzwi gdzieś otwiera. O, kosiarka mnie już znalazła. I się wywaliła prawie o to. I się wywaliło o to. Dobra, wydaje mi się, że można już tu iść. Na spokojnie. O. Spadaj z tym. Nie ma. Dobra, tylko gdzie się wyłącza teraz security system, bo to zapomniałem już, gdzie to się robi. O, <laughs> zepsuło się to wszystko. Chyba nie tu. Tak mi się wydaje. Siema. Kamerka internetowa. Zniszczymy może jedno. Nie, nie da się. Oho, Jacob już tam się mnie wystraszył. Nie! <laughs> Zaraz mnie dorwie. Bo widziałem już tą kamerkę tutaj. Oj! Wejdzie tutaj, na 100% tutaj wjedzie. <clears throat> Bo to jest niemożliwe, że nie. O, tu mamy takie coś. Tu jest w ogóle okno w tym miejscu. A, nie, to nie jest nic. Tu jednak nie mogą wjechać. O, siema Jacob, co tam u ciebie, mordeczko? <laughs> Uciekamy. <laughs> A ja tu sobie tak po prostu wbijam do niego na chatę i co tam u ciebie, mordeczko? On tu se tańczy przy telewizorze, tam przy tym, czy tam przy czymś. Siema Jacob, mordeczko. Siema. <laughs> Jak się wystraszył od razu. <laughs> Nie no, niech se tutaj tańczy, no. Dobra, ale tutaj widzę, że tutaj niestety nic nie ma. Ciekawego, co tu można zgarnąć. Oj!
Jacob, nie bój się, gdzie on tam poleciał? Dobra, bo nie wiem teraz, gdzie on jest. A nie mam tutaj też żadnego wyjścia w tym momencie. Już tutaj jest. No właśnie. Tylko że problem jest taki, że tutaj chyba nigdzie tutaj nic nie ma w tym miejscu akurat. A nie, tu jest przecież to. To sobie wymienię od razu, bo to już ja mam prawie zniszczone całe. Nie ma tutaj nic. Tu jest jego, tutaj on śpi. To trzeba niestety zniszczyć, bo to jest zamknięte. Oj. Nie znalazła mnie ta kamerka internetowa. O, to jest właśnie potrzebne, właśnie. Dobra, czyli teraz tak, wywalamy może... Te binokulary w takim razie wywalimy stąd. I teraz możemy i lecieć sobie gdzieś tam dalej. Oj, Jacob chyba został właśnie w tym momencie porwany. Dobra, to jest potrzebne. W sumie to nawet nie wiem, w sumie to nie jest aż tak bardzo potrzebne, ale jak to damy, to wtedy możemy szybciej to wszystko tam ogarnąć. Bo teraz jest... Sign tam poszedł sobie, <clears throat> a teraz można chodzić po tych lasach, dlatego że jest uśmiechnięta buźka. I teraz my sobie to przetestujemy, dlatego że jestem ciekaw, czy tak faktycznie jest, że tu można sobie wtedy chodzić fajnie. Czy <clears throat> jednak to po prostu jest takie coś, że to jest tylko takie czasowe. Bo jest taka szansa, że to jest tylko takie czasowe. Wydaje mi się, że w tym dużym domu którymś będzie właśnie rzecz ostatnia, która jest nam potrzebna, tylko ja muszę znaleźć teraz ten dom. Bo nie jestem pewien, czy na pewno gdzieś tutaj to będzie. Bo oglądałem filmik, że jest potrzebny jeszcze taki telefon, czyli tak samo jak było właśnie w prototypie 1. Tyle, że po prostu i teraz telefon musimy znaleźć i osobno go dorwać, w sensie osobno musimy telefon, z telefonu trzeba osobno teraz zadzwonić, a wtedy było tak, że kurde. <laughs> A wtedy było tak, że po prostu jak dostaliśmy się na ten diabelski młyn tam na samą górę, to wtedy dopiero automatycznie nam dzwoniło. A teraz musimy dostać się na diabelski młyn na samą górę i tam wtedy zadzwonić sobie na linię autobusów. Po prostu. Tylko musimy to zrobić szybko, bo jeżeli tego nie zrobimy, to może być wtedy lipa. Jeżeli nie mamy tego telefonu, to nie ma co w ogóle tam nawet iść, bo po prostu nie ma. Chociaż możemy iść sobie tutaj, zobaczyć jeszcze w tym domku. Chociaż nie, bo tutaj przecież byliśmy, bo to jest przecież dom czego? Dom tego chyba, Jacoba. On tutaj wcześniej uciekał tędy. No właśnie, to jest to tutaj, dobra. To tutaj w takim razie nie idziemy. Bo tych domów tu jest na tyle dużo, że tutaj naprawdę łatwo jest się pomylić i pogubić w tych wszystkich tutaj domach.
Ja wiem tylko, że telefon jest w takim dużym domu, nie wiem, czy to właśnie nie będzie ten tutaj. Dlatego właśnie sobie teraz tam pójdziemy. No i zobaczymy, co tam jest. Tam już widzę jakieś parkury, możliwe, że to właśnie tam to jest, bo też widziałem u jednego youtubera, Biju Mike chyba on się tam nazywa, że właśnie trzeba coś takiego zrobić. I to właśnie chyba u Iris w domu było. To jest otwarte? Nie, to też jest zamknięte. Ona już tu idzie. Wkurzyła się. Przyleci tu od razu. O, siema Iris, nie ma mnie tu. Ciekawe, czy spadnie z tej góry specjalnie po to, żeby mnie tutaj dorwać. Chyba nie. Ej, Sainz, oddawaj to. Ciekawe, czy można go załatwić też. Nie, z nim się nie da niestety nic zrobić. Ale o dziwo relacje delikatnie się poprawiły. On to tutaj po prostu to Co on z tym zrobił? <laughs> Wywalił to gdzieś tam. Kopnął i koniec. Dobra, dajemy to z powrotem od razu, naprawiamy to i dajemy tutaj, żeby po lasach można było normalnie chodzić. A teraz widać, że jest większa wytrzymałość z tych wszystkich rzeczy, które się używa do naprawy tam różnych rzeczy na przykład. Jest teraz troszeczkę lepiej to zrobione. Dobra, musimy się teraz pilnie dostać tutaj do Iris do domu. Tylko że ona cały czas tutaj jest i to jest najgorszy problem, bo ona musi wyjść. Ona wszystko słyszy, dlatego szybko to rozwalę. I teraz ucieczka. Po to, żeby ona tu po prostu nie przyszła, żeby można było to tutaj na spokojnie wszystko ogarnąć sobie. O, Iris już tu jest. Już tam tańczy. Ja bym chciał ją wywabić teraz stąd, żeby sobie tutaj można było wejść. <laughs> Rzucę w nią. <laughs> Co się jej stało? <laughs> Co się jej stało w ogóle? Teraz sobie tu można na spokojnie wejść. Oj! <laughs> Walnąłem ją w łeb <laughs> i koniec. I koniec jej przygody była. Ta kosiarka zaraz mnie dorwie. <clears throat> A Iris już tu idzie. To wszystko słychać. Dobra, kosiarka, weź jedź sobie w drugą stronę. O, dawaj tą drabinę. Ta drabina się generalnie fest przyda. Tu mamy okno, przez które sobie można wyjść. O! O, tu mamy kolejny crowbar, czyli naprawdę spoko. Dobra, i tutaj mamy... O, tu mamy generator. Włączymy go może. A, on już jest włączony. <clears throat> No dobra, w takim razie musimy dostać się na dach. Prawdopodobnie to będzie gdzieś tutaj, wyjście.
Nie, tu jest taki chyba, można sobie tutaj po prostu chyba zeskoczyć. Nie, jest coś tutaj też. To idziemy tutaj w takim razie. Jest tutaj jakiś parkour chyba. Bo te parkury tutaj niestety zawsze muszą te parkury tu wprowadzić. Znaczy, powiem tak, jeżeli ten parkour będzie wyglądał tak jak tutaj teraz wygląda, to będzie spoko jeszcze. Ale jeżeli ten parkour będzie wyglądał tak jak na przykład w Hello Neighbor 1, no to już jest taka, lekko mówiąc, po prostu lipa. Tutaj jest ten telefon chyba. Tylko tutaj trzeba pilnie się tutaj dostać do tego. Jest tam ten telefon, już go widzę tam. Już go tam widzę. W takim razie już tutaj go biorę. Może tak, to wywalimy i bierzemy ten telefon. Można już teraz dzwonić, ale wiadomo, że sygnału nie ma na razie. Storm alarm jeszcze włączymy. No nie. A on poleciał gdzieś tam. Chciałem, że on to pójdzie znowu zniszczyć. Dobra, w takim razie lecimy teraz szybko tam, gdzie jest <clears throat> ten diabelski młyn. On już to niszczy. Już on to zniszczył znowu całe. No dobra, w takim razie musimy teraz jak najszybciej się dostać tam do tego diabelskiego młynu, tylko teraz nie pamiętam, gdzie on był dokładnie. Ale powinien on być oświetlony w jakiś sposób, tylko teraz nie pamiętam, gdzie on tam jest. Tam, dobra, lecimy tam szybko. Lecimy tam szybko, póki jest czas, tylko by się przydało jakąś latarkę jeszcze ogarnąć, żeby dało radę w ogóle to zrobić, ale tutaj widzę, że tu nic nie ma. No dobra, lecimy tam bez latarki w takim razie w ogóle. Na surowo, tylko weźmiemy sobie tylko boosta. Dobra, tą drabinę może sobie zostawimy na razie. Albo nie, bo ta drabina się przecież przyda. <laughs> Tu ją wywaliło. To wywalę. Dawaj to. Dawaj to szybko, bo to chcę to wypić. Dobra, mu wezmę jeszcze jedno. I teraz lecimy, lecimy, lecimy tam. Kurde, to jak zwykle jakaś górka tutaj musi być. Tutaj powinna być ładna droga, dzięki której nie dorwie nas ten Forest Dweller. Tu jest tylko dom. A my musimy się dostać tam dalej. Kurde. Tylko tam dostępu nie mam, bo tutaj jest taka górka i tam się nie da wbiec pod nią. O, da się. Tu jest jakaś droga chyba. Tu jest właśnie droga tam do tego. Lecimy tam. Szybko, szybko. Dobra, jesteśmy na miejscu. Jesteśmy tutaj już. Tutaj będzie Iris, bo ja wiem, że ona tutaj biega zawsze o tej porze, bo widziałem u Bidżu Majka. Kamera już mnie tutaj znalazła. Ale teraz tak, musimy znaleźć gdzieś tam u góry, tam, dokładnie tam musimy wbiec.
Wszystko nawet mi tu może zobaczyć, wszystkie kamery, dlatego że i tak tutaj gdzieś będzie parkour chyba. <clears throat> Chociaż nie, bo my i tak musimy tam się dostać. O, mamy latarkę, to chociaż tyle dobrze. No dobra, ale my musimy teraz tam dojść, a nie mam teraz żadnego nawet crowbara, żeby cokolwiek tutaj zrobić. No chyba, że gdzieś tutaj będzie leżał nagle, nie wiadomo w ogóle. Nie wiadomo w ogóle skąd. Chyba nie. No bo wydaje mi się, że bez crowbara chyba tego nie da się zrobić. Bo nie ma przejścia właśnie tutaj w tych drzwiach. Kurde, tu byś teraz przydał ten crowbar, by tutaj się teraz przydał pilnie. Bo tam są te schody, tam od okna jeszcze też wiadomo można wejść sobie. Ale okno jest otwarte, ale teraz to jest tutaj. O. No i git. No i git. Dobra, lecimy tam. Tutaj mamy to, ale to mi się raczej nie przyda, tak mi się wydaje. I co tam? Albo tu, albo tam. Chyba od tej strony też można tu wejść. Dobra, bo to przecież trzeba tak. A, i tak tutaj trzeba było tędy tutaj wejść. Dobra, jesteśmy tutaj u góry. O, jesteśmy teraz tutaj. I musimy dostać się jeszcze tu, żeby tam wejść od drugiej strony tak jakby. Proszę bardzo. Nie wiem tylko, czy nie zginę od razu. Nie, jeszcze nie ma burzy, dlatego jeszcze nie zginę. <clears throat> No ale teraz tak, lecimy sobie szybko tam na ten diabelski młyn. Niezależnie od tego, czy Iris tutaj już jest, czy jeszcze jej tutaj nie ma. Bo to nic. Jak ona tu nawet będzie, to ona nie powinna nas tutaj zaatakować akurat w tym miejscu. Tylko że to jest teraz wszystko ogrodzone. Więc jak ja mam to zrobić? Może tutaj. O, jestem już centralnie pod tym już tutaj jestem. Mam tą drabinę też w razie czego, bo wiem, że ona się może na pewno też przydać. Dobra, jestem tutaj na miejscu. No i co? I teraz wchodzimy tutaj z telefonem w ręku i czekamy. Wydaje mi się, że o północy chyba będzie właśnie to tutaj się stanie całe. Tak mi się przynajmniej wydaje. Bo ostatnio było tak, że w pierwszym prototypie tak było, że chyba o północy, równo o północy walnął piorun właśnie w tamten piorunochron, który tam włożyliśmy do tego generatora, od tego diabelskiego młynu. I było wtedy git. Nie. No czemu ona mnie tutaj teraz dorwała akurat? No w tym momencie akurat mnie musiała dorwać. Teraz mnie jeszcze dorwie ten Forest Dweller pewnie.
Po co ona musiała teraz przyjść? I telefon mi jeszcze zabrała. I w tym momencie się nie da już tego zrobić. Jeszcze chyba jest jedna taka opcja, żeby ewentualnie jeszcze pójść szybko na przystanek autobusowy. Bo wiem, że u Bijou Majka tam jechał autobus w pewnym momencie, więc być może da się jakoś też tak zrobić, że jak pójdziemy sobie tam na ten przystanek autobusowy, to będzie można do autobusu jakoś szybko wsiąść i odjechać sobie po prostu stąd. Tylko teraz ja nie pamiętam, w którą stronę trzeba było iść, żeby to zrobić, bo Iris teraz moje rzeczy gdzieś tam zabrała. Wiem, że ona gdzieś te rzeczy tam kładzie w jakimś miejscu, ale nie wiadomo jeszcze gdzie. Więc żeby takie rzeczy znaleźć, to trzeba tu na to poświęcić o wiele więcej czasu niż tylko dwa odcinki. I dlatego właśnie na razie lecę sobie na przystanek autobusowy, przynajmniej postarać się tam przylecieć do niego. Jeżeli się nie uda jeszcze tej gry przejść dzisiaj na tym odcinku, no to wtedy po prostu w kolejnym odcinku będziemy już kombinować, jak to zrobić. W ogóle tutaj byłem przed chwilą, a tu biegnę z powrotem, no dobra. Tak czy siak chyba i tak musimy biec w tamtą stronę. Tak mi się kojarzy, że to właśnie w tamtą stronę trzeba było biec. O, tutaj była niewidzialna bariera w ogóle. Tutaj są już te domki. Wydaje mi się, że chyba trzeba teraz biec tutaj. Nie, tu jednak, to jednak nie tutaj. Ty, no Forest Dweller jeszcze mnie tutaj zaraz dorwie. Dobra, biegniemy tutaj gdzieś tam. Biegniemy gdzieś tutaj. O, to właśnie tutaj będzie ten przystanek chyba. Dokładnie tak, bo tu jest te zniszczone coś. Oj. Teraz to wpadłem tak, że naprawdę jest tragedia. Tu nic tu nie widać. O nie. Autobus zaraz odjedzie. Jedzie chyba, czy nie? Czemu tu się nie da wskoczyć? Kurde. Czemu tu się nie da wskoczyć? Tutaj się da wskoczyć. Nie, dawaj to. Szybko, szybko. Czemu tu się wskoczyć nie da w tym miejscu? Teraz co ja mam zrobić, żeby tam wskoczyć teraz do góry? A tu się pokazuje, że tu jest światło w ogóle. Ciekawe, gdzie to światło niby tu jest w tym miejscu. Bo tu jest tak dziwnie zniekształcony teren i tutaj się nie da nawet skakać dobrze. Tutaj nic nie ma. Nie da się tam wskoczyć, po prostu się nie da. Musimy iść tutaj w takim razie, do tego światła. Tylko tam, ja fajnie jakby było, jakby tam też się dało, jakby tam się w ogóle dało wskoczyć. No i tam też się nie da wskoczyć. No nie, no.
Jeszcze bez latarki. Już mogliby ułatwić delikatnie tutaj to, bo to jest... Bo to tutaj w tym momencie już ja nie wyjdę stąd. Po prostu, bo tu jest śliski teren w tym miejscu i tam się ślizgać. Tam się gracz się coraz tutaj ślizga. I tu nie ma jak wyjść stąd teraz. Tam widzę, że jest to. Dobra, to może w sumie pobiegnę tam. To może będzie lepsze. Może będzie lepsza taka tutaj decyzja. I teraz tutaj dopiero pod górkę se podbiegnę. Może autobus będzie jechał jakiś tam. Czekamy. Wiem, że będzie jechał na pewno jakiś. Tylko pytanie o której. Please call the bus service if you need a bus urgently. I teraz dopiero piorun walnął tam i ja już bym tam był, czyli dopiero o piątej. Czyli dopiero o 5:05 dopiero tam walnie ten piorun. No dobra, czyli w kolejnym odcinku w takim razie będziemy ogarniać sobie zakończenie gry z użyciem właśnie tego diabelskiego młynu po prostu, czyli już wiemy, do której godziny mamy czas, żeby to zrobić. I bez sensu tam czekać tak długo, aż nas Iris w końcu dorwie, bo ona tam będzie chodziła i ona będzie nas szukała. Więc to już nie jest tak łatwe, jak było w pierwszym prototypie. Teraz już trzeba trochę bardziej uważać. Bo autobus niestety raczej nie przyjedzie. Ewentualnie można spróbować, skoro już się robi jasno, można spróbować jeszcze tam pobiec sobie właśnie tam w tamtą stronę. I po prostu spróbować uciec z tego miasta. Może się uda jakoś to zrobić. Pewnie nas dorwie zaraz Forest Dweller i nam powie, że nie można tak robić. No ale biegniemy, może jeszcze autobus tu się zaraz pojawi. O właśnie. <laughs> Już nas dorwie zaraz. Aha. A, czyli w taki sposób to rozwiązali. Dobra, czyli rozwiązali to w taki sposób, że jeżeli opuścimy miasto, ale nie będziemy w autobusie, to jest napisane, że udało ci się uciec z Ravenbrooks, ale niedaleko, ale niedługo później tak jakby burza cię dotknęła i pochłonęła, tak jakby coś takiego. No dobra. Czyli <laughs> teoretycznie się udało uciec z miasta, ale niestety nie udało się gry przejść, dlatego że to nie jest metoda prawidłowa, żeby tą grę ukończyć. Niestety. Nie wiem, czy są dwie metody, bo być może jest tylko jedna metoda, ale to jest po prostu troszeczkę więcej metod, w sensie nie metod, tylko troszeczkę więcej do roboty nam teraz zrobili, czyli trzeba dostać się na diabelski młyn, zadzwonić po autobus i jak najszybciej wtedy, jak zobaczymy, że on już jedzie, jak najszybciej wtedy pobiec na ten przystanek, żeby on po prostu nie uciekł. Być może to właśnie coś takiego jest.
No to w trzecim odcinku w takim razie będziemy to... W trzecim odcinku z prototypu drugiego będziemy właśnie to robić. Postaram się tą grę ukończyć i zobaczymy, co się tam będzie dalej dało zrobić. A później, jak już grę się uda ukończyć, to najwyżej poczekamy sobie na cheaty i będziemy zwiedzać całą mapkę. Łącznie z wszystkimi miejscami, które są zablokowane. I po prostu dosłownie wszystko będziemy wtedy zwiedzać. A teraz to by było na tyle i widzimy się już w kolejnym odcinku.